Witam wszystkich w moim ogrodzie. Mamy połowę listopada i pora pomyśleć o roślinach, które mogą ucierpieć w czasie zimy, nie tylko od mrozu, ale i od wysuszających wiatrów, które ograniczają wilgotność podłoża, tak ważną dla roślin zimozielonych, różaneczników, laurowiśni czy zimującej w moim ogrodzie akuby japońskiej. Powiem również, jak zabezpieczyć trytomę wrażliwą na nadmiar wilgoci w czasie zimy oraz czym okrywam chryzantemy o dużych kwiatach, które nie są mrozoodporne, ale dobrze zabezpieczone, zimują bez problemu w moim ogrodzie. Zapraszam. Zima to sprawdzian dla roślin, które nie tracą liści. Zazwyczaj krzewy zimozielone dobrze zimują, jak ta laurowiśnia, ale pod warunkiem, że będzie mieć wilgotne podłoże przez całą zimę, ponieważ ma duże liście, którymi traci sporo wody. A po drugie, gdy nie będzie mieć przyduszonych korzeni, czyli nie będą rosły zbyt blisko rośliny o zwartej, twardej bryle korzeniowej, jak na przykład hosty. Straciłam połowę krzewu, który usechł tylko przez to, że hosty za bardzo się rozrosły, weszły na korzeń laurowiśni, wysuszyły podłoże i laurowiśnia zaczęła chorować. Nie ma problemu, jak rośliny są małe, wtedy sobie nie przeszkadzają. Jednak już po kilku latach rozrośnięte korzenie konkurują ze sobą o wodę i składniki pokarmowe. Przesadziłam wszystkie hosty na bezpieczną odległość. Laurowiśnia dostała teraz w listopadzie warstwę świeżego, kwaśnego podłoża. Mocno ją podlałam. I jeżeli nie będzie dużych opadów deszczu teraz jesienią, a będą przymrozki, które bardzo wysuszają glebę, to będę ją podlewać nawet kilka razy, ponieważ głównym problemem roślin zimozielonych jest zbyt suche podłoże w czasie zimy. Nie tylko laurowiśni, ale również różaneczników. Dlatego trzeba zabezpieczyć je na czas zimy poprzez obfite, wielokrotne podlewanie, ponieważ one w czasie zimy nie przemarzają, tak jak i nie przemarza trytoma groniasta, z którą postępujemy akurat odwrotnie, musimy ją chronić przed nadmiarem wilgoci. Trytoma ma zimozielone liście, jest mrozoodporna, ale ma bardzo wrażliwe liście nasady. Woda, która dostaje się między liście, powoduje wygniwanie rośliny, zwłaszcza w zimie, gdy zalega tam przez dłuższy czas. Dlatego, żeby nie stracić trytomy w okresie zimowym, trzeba chronić ją przed wodą, a także przed zalegającym śniegiem. Najlepiej skręcić jej liście w taki jeden lok. W ten sposób woda nie dostanie się do środka rośliny. Wypróbowałam i jest skuteczne. Przy mniejszej roślinie można nałożyć na nią doniczkę dnem do góry, też ochroni przed opadami. Różaneczniki, które niedawno przesadzałam, pokazywałam w filmiku, jaką mają niedużą i zbitą bryłę korzeniową, nawet te kilkunastoletnie, również należy przed zimą podlewać, najlepiej kilka razy, żeby podłoże było dobrze wilgotne, a krzew dobrze nawodniony. Chociaż różaneczniki w czasie mrozu skręcają swoje liście w łódeczki, żeby ograniczyć transpirację wody, to jednak zima jest dla nich trudnym czasem, zwłaszcza gdy zamarza podłoże.
Dlatego ważne jest ściółkowanie, najlepiej drobną korą, która pozwala utrzymać wilgoć w korzeniach. Teraz przed zimą uzupełniam ściółkę, ale wykładam jej tyle, żeby nie zasypywać za dużo rośliny. Różaneczniki wprawdzie nie mają korzeni powietrznych, ale mało osób wie, że ich korzenie potrzebują dostępu powietrza do prawidłowego pobierania pokarmu z gleby. Dlatego sadzimy tak, aby korzenie wystawały te dwa centymetry ponad powierzchnię. Zostawiamy kawałek korzenia nieprzykryty ziemią, ale zostanie zasypany ściółką, która jednak w przeciwieństwie do podłoża jest znacznie luźniejsza i bardziej przepuszczalna. Oczywiście to, co mówię, to nie jest jakiś mój wymysł. Szukałam przyczyn moich własnych niepowodzeń w uprawie różaneczników, które, jak to zazwyczaj bywa, jakoś rosły zaraz po posadzeniu, ale później z roku na rok było coraz gorzej. Dotarłam do mądrych i sprawdzonych informacji na temat techniki sadzenia różaneczników przez ogrodników, którzy potrafili pokazać, jak rosną ich krzewy po latach. I to dla mnie było przekonywujące. Podobnie postępuję teraz z azaliami. Dobrze podlewam podłoże, ponieważ obsypałam korzenie nową porcją świeżego torfu i trzeba, żeby ten torf dobrze się uleżał. Żeby azalia nie była za bardzo zasypana, za wysoko, ponieważ, jak mówi John Putman, również azalię sadzi się dosyć wysoko, tak żeby zostawić sobie jakieś trzy centymetry korzenia ponad powierzchnią. Po obsypaniu korą będzie wtedy poziom gruntu. Azalie, podobnie jak różaneczniki, potrzebują powietrza, żeby pobierać składniki pokarmowe i żeby dobrze rosnąć. A tutaj pokazuję Wam moją miniaturową laurowiśnię i widać wyraźnie, jak ma suchą glebę. Teraz podstawowym zabiegiem przed zimą jest dobrze ją podlać nawet kilka razy, ponieważ rośliny, które rosną obok drzew i krzewów iglastych, bardzo cierpią suszę. Zarówno te o zimozielonych liściach, jak i te, które zrzucają liście na zimę, jak magnolie. Młode magnolie, dopiero co posadzone, możemy obsypać korą, zrobić taki kopczyk, ale starsze już nie ma potrzeby okrywać. Lepiej je ściółkować. Moja magnolia Jenny była prowadzona jako drzewko, ale wymusiła na mnie w tym roku zmianę koncepcji co do jej kształtu. Coraz słabiej przyrastała, liście jej drobniały, widać było, że nie są do końca zdrowe, dlatego zostawiłam wszystkie dolne przyrosty i mam teraz formę krzewu. A tutaj moje cztery krzewy akuby japońskiej od kilku lat zimujące w ogrodzie. Jak je zabezpieczyć przed zimą, żeby dobrze przetrwały? Od początku w ogrodzie nie były okrywane, nie straciły liści żadnej zimy, ale akuby reagują na mróz podobnie jak różaneczniki. Rolują liście, żeby ograniczyć transpirację wody, więc trzeba je chronić tak jak różaneczniki, dobrze podlewać i ściółkować. To, co mówię, to są rzeczy oczywiste, ale często o nich zapominamy. Pewnie powiecie, że przesadzam z tym podlewaniem, ale zwróćcie uwagę, że rośliny, o których mówię, są w większości zimozielone, o dużych liściach, więc potrzebują dużo wilgoci w podłożu. Po drugie, rosną pod drzewami, co ma swoje konsekwencje. Korzenie drzew wyciągają wodę, a opady deszczu często nie docierają do tych miejsc z powodu rozległych koron, właśnie tych otaczających drzew iglastych.
Dlatego podlewam teraz przed zimą i jest to tak bardzo ważne. Aukuby, które pokazuję, zostały przesadzone na to miejsce w tym roku w czerwcu i lubię zasadowe podłoże, które mam naturalne w swoim ogrodzie. Ten ligustr cięty w kulę to mój wskaźnik srogości zimy. Gdy zima łagodna, to utrzymuje liście. Gdy mocniejsze mrozy, to wszystkie liście opadają i odrastają dopiero na wiosnę. W tym roku po raz pierwszy, teraz właśnie porządnie podlewam i zobaczę, jaki będzie efekt. Ale teraz jesienią efekt w ogrodzie dają chryzantemy, zwłaszcza te o trochę większych kwiatach. Żeby dobrze przezimowały, trzeba trochę się postarać. Przede wszystkim po przekwitnięciu trzeba je nisko przyciąć, jakieś dziesięć centymetrów nad powierzchnią gruntu. Ale kiedy przekwitną, to zależy od warunków w ogrodzie. Tutaj widzicie chryzantemę, którą nakręcałam czternastego listopada, czyli wczoraj. Po ostatnich trzech nocach z przymrozkiem do minus pięciu. Chryzantema nic sobie z tego nie robi. To jest już trzeci sezon tej odmiany u mnie w ogrodzie. Zimuje w gruncie pod przykryciem, najlepiej z pociętych gałązek jedliny. Jeżeli okaże się, że słabo przezimowała, tak jak u mnie ostatniej zimy, to na wiosnę wyjmuję z ziemi słabo odbijające korzenie, sadzę do doniczki z lekkim podłożem, szybko się odradza. Później przenoszę do gruntu. Chryzantemy potrzebują kilku lat, żeby się zaaklimatyzować w warunkach ogrodowych. Później już nie ma z nimi problemu. Oczywiście macie w ogrodach jeszcze inne rośliny, o które trzeba szczególnie zadbać przed zimą. Każdy ogrodnik ma swoje własne doświadczenia i miło mi będzie, jeżeli podzielicie się nimi w komentarzach, które są nie tylko świetnym uzupełnieniem filmików, ale dają wartościowe wskazówki płynące z waszych bogatych doświadczeń. Dziękuję Wam za spotkanie i do następnego razu.